Hej, Gary. Czas na odbiór śmieci? Uważaj, następny kosz jest bardzo pełny. Och, myślisz, że jesteś taki silny? Bądź ostrożny. Och! Och, jesteś cały brudny. Tak, to nie jest dobry zapach.
Mm.
Tom, czy ty nic nie czujesz? Zobacz, to Gary, który miał problem ze śmieciami.
Mm.
Gary potrzebuje dobrego mycia. Wiesz, gdzie go zabrać?
Mm.
Nie martw się, Gary, nic ci się nie stanie. Potrzebujesz dobrego prysznica.
Mhm.
A teraz spójrzmy na ciebie.
Mm.
Wygląda na to, że na twojej głowie jest skórka od banana. I kałuże błota na twojej przedniej szybie i lusterkach. Gary, masz też kilka kawałków pizzy na oponach. Doprowadźmy Gary'ego do porządku.
Mhm.
Czujesz łaskotki, Gary? Dobra robota. Wyciągnijmy te plastry pizzy. Ups, mamy za dużo bąbelków. Wygląda na to, że Gary'emu sprawia to przyjemność. A teraz kałuża błota.
Mm.
Dobry wybór, Tom.
He he.
To je szybko usunie.
Mhm.
Już prawie skończyłeś. Błyszczysz jak gwiazda, Gary.
Mhm.
Tom ma dla ciebie niespodziankę, Gary.
Ha ha.
Perfumy. Świetny pomysł, Tom. Mmm, Gary pachnie jak kwiatki.
Mm. Mm.
Czy Gary nie pachnie ładnie?
Hey.
Hej, Matyldo robocie, czy zamierzasz usunąć ten korek? Samochody zaczynają się niecierpliwić. Uważaj! O nie, Tom jest zbyt spanikowany, żeby się ruszyć. O nie, zderzenie spowodowało awarię. Hej, Tom, musisz być ostrożny na drodze.
Mhm.
Robot Matylda miał wypadek.
Oh.
Stała się zła. Naprawmy ją w twoim garażu. Wow, zły robot Matylda zaczyna działać. Szybko wstaw ją z powrotem i zróbmy inspekcję.
Mm.
Zielony przycisk jest zepsuty.
Oh.
A syrena też? Czy jesteś w stanie sprostać wyzwaniu? Zacznijmy od zepsutej syreny.
Mm.
Ups, zły robot Matylda jest nieugięty.
Uh.
Okej, zamontujmy nową syrenę.
Huh.
Tom, czy masz odpowiedni rozmiar dla Matylda robota?
Huh?
Patrz, wybrała właściwy rozmiar. Świetna robota. W końcu zepsuty zielony przycisk. O nie, znowu to samo. Tom, jak ją zatrzymać?
Hey-oh.
Szybko, Tom, to twoja szansa. Teraz albo nigdy.
Hmm. Mm. Oh.
Uf, dobry robot Matylda wróciła. Nie martw się, to było konieczne rozproszenie uwagi. Gotowy do powrotu i pomocy w usunięciu korka? Tom, czy masz coś jeszcze dla Matylda robota? Aha, poduszka powietrzna, która zapewni ci bezpieczeństwo w przypadku kolizji.
Yay!
Dzięki, Tom. Na razie, papa. Pa. Tak, robot Matylda na ratunek. Uważaj na kurczaka.
Och, uratowana przez poduszkę powietrzną. Patrzcie, ruch jest teraz płynny. Dobra robota, Matyldo robocie. Karamba, co za bałagan. Hej, Matylda, czy Monster Truck Hulk znowu tak nabrudził w mieście? Te pręty są nie do złamania. O nie, co ty kombinujesz? Matylda, szybko, on zaraz ucieknie. Frank, zatrzymaj go! Hej, Tom, Monster Truck Hulk miał wypadek. Wygląda na to, że jest ranny. Naprawmy go w twoim garażu. Dzięki, Frank. Chodźmy, Matyldo, na wypadek, gdyby spróbował uciec. Zacznijmy inspekcję, zanim znowu się zdenerwuje.
Mhm.
Hmm, masz pękniętą felgę.
Oh. Mm.
I uszkodzony zderzak. Koniec z ucieczką, prawda? Tom, lepiej zacznijmy naprawę.
Uh-huh.
Przynieś klucz do pogiętej felgi. Wow, musisz go najpierw uspokoić.
Oh. Ha ha. Hmm. Mm.
Doskonale, muzyka zawsze pomaga. Hmm, jak założysz mu słuchawki?
Huh. Way.
Uff, teraz możemy zająć się naprawą.
Mm.
Czy masz odpowiedni rozmiar? O, tak, masz!
Uh-huh.
Chodźmy!
Mhm.
Dobra robota, a teraz zepsuty zderzak.
Uh-huh. Mm.
Czas na dokonanie wyboru.
Uh-huh.
Idealny!
Yay!
Monster Truck Hulk w końcu wrócił do swojego dawnego ja. Matylda gotowa zabrać Monster Truck Hulka z powrotem do celi?
Mm.
Tom, co ty kombinujesz?
Way!
Ha? Laser pomniejszenia dla Matyldy? Gdyby Hulk chciał uciec?
Mm-mm.
Nie, to dla Monster Trucka Hulka. Dzięki, Tom, papa.
Ah.
Nie próbuj więcej uciekać.
Uspokój się. Matylda, wracaj szybko. Aha, będziesz się kurczyć za każdym razem, gdy spróbujesz uciec. Jak się uspokoisz, wrócisz do swojego normalnego rozmiaru. Koniec z ucieczką z więzienia, prawda, Hulk? Hej, Tom, robisz wiosenne porządki?
Ha! Way!
Haha, to bardzo wyjątkowy sposób na sprzątanie.
Yay!
O, cześć, Gary. O nie, wyglądasz na smutnego. Zobaczyłeś coś strasznego? Wiatr porozrzucał śmieci do kanału?
Ah.
Ulice też są w śmieciach? Hmm, Tom, myślisz, że mógłbyś pomóc naszemu przyjacielowi?
Mm-hmm. Mabasa.
Doskonale, zobaczymy, co wymyślisz.
Mm.
Tylko spójrzcie na to, super odkurzacz!
Ho ho ho.
Jedźmy na zewnątrz i zobaczmy, jak działa. Okej, wypróbuj go, Gary. Wow, jest jeszcze lepszy niż myślałem.
What the?
Ho, ho! Tom, jesteś geniuszem wynalazku. E, Gary, chyba Tom chce ci coś powiedzieć. Gary, Gary, powinieneś trochę zwolnić. Muszę przyznać, że uporałeś się z tym w mgnieniu oka.
Ale Gary, to nie były śmieci.
Ooh. Oh.
Wszystko okej, Tom?
Bab blab.
Gary, naprawdę powinieneś posłuchać się Toma. Hej, chłopaki! Gary, posłuchaj. Musisz wyłączyć ten super odkurzacz. Gary, ostrożnie! To nie zapowiada się dobrze. Czuję nadchodzące kłopoty.
Ha. Ha.
I co teraz zrobimy, Tom? Co zrobisz, żeby powstrzymać super odkurzacz?
Hey, hey. Total sto.
Okej, zobaczymy, co wymyślisz tym razem. Armatkę z pianą?
Ha.
Ale jak ją użyjesz? Ja też nie rozumiem, Gary.
Wata. Ho ho ho.
Aha! Chcesz zablokować końcówkę odkurzacza? To bardzo mądre, ale musisz się pospieszyć, Tom. Odkurzacz wymyka się spod kontroli. Nie trafiłeś, ale spróbuj jeszcze raz. Strzał w dziesiątkę. O, co za ulga, Gary, prawda? Ale narobiliśmy bałaganu.
Ma badada. Uh-huh.
To była dla nas niezła nauczka. Całe szczęście, doprowadziliśmy to miejsce do porządku.
Ha ha.
Dzień dobry, Ben. O, ta przyczepa pełna kukurydzy wydaje się ciężka. Czy nie jest dla ciebie za ciężka? Twój silnik nie brzmi dobrze. Kiedy coś brzmi źle, lepiej zatrzymać się i zbadać sprawę. Wszystko w porządku?
Ha ha. Ooh.
Możesz naprawić swojego przyjaciela, Tom?
Mm-hmm.
Marley, możesz odholować przyczepę do garażu?
Aha.
Jedziemy! Dzięki za pomoc, Marley. Do zobaczenia.
Mm. Mm.
Od czego zaczniesz, Tom?
Mm.
Hmm, ewidentnie uszkodzony zderzak. No i hak holowniczy jest popsuty. Potrzebny będzie nowy. Jest też kilka paskudnych zadrapań, które trzeba naprawić. Do dzieła, Tom, jesteś profesjonalistą. Najpierw naprawmy przedni zderzak. Wow, to dużo różnych zderzaków.
Mm. Mhm.
Ten wygląda idealnie.
Mm. Mm.
To wygląda świetnie. Co jest teraz? Naprawa haka?
Mm. Mhm.
Czy masz nową część, Tom?
Uh-huh. Mm, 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 mm.
Doskonale. Co teraz, Tom? Zadrapania?
Mhm.
Haha, Ben ma łaskotki. No i proszę, świetna robota, Tom.
Heyo.
Czekaj, Ben, Tom właśnie sobie coś przypomniał.
Hey, hey,
No dalej, Ben, co to jest? Wow, to super reaktor, więc możesz z łatwością ciągnąć swoje ciężkie ładunki, Ben. Chcesz go wypróbować? Super reaktory aktywowane.
hey.
Cierpliwość jest bardzo ważna.
Yay! Ho, ho, ho.
Hej, Carrie, co się stało? Ach, widzę, masz kłopoty z przygotowaniem na imprezę urodzinową Bena.
Maszyna do robienia ciasteczek?
Ha
Ta impreza będzie wspaniała.
Mm.
Świetna robota, Tom.
Hey.
Dzisiaj mamy urodziny Bena. Wszystkiego najlepszego, Ben. Wspaniale, Tom. Wszystkim smakują twoje ciasteczka.
Yay! Uh-huh.
O nie, coś się stało z naszą maszyną.
Huh? Hey. Oh. Hi. Ah. Mm.
Tom, uważaj!
Mm. Oh. Mm. Uh. Oh. Hey.
Zgadza się, Tom. To może być przyczyna problemu.
Ha ha. Ooh. Ooh.
Haha, świetnie, Tom.
Yay.
O nie!
Mm. Mm. Oh. Hey.
Tom, bądź ostrożny.
Ooh. Ooh. Mm. Way.
Ten wielki młot powinien naprawić tą usterkę.
Mm. Ha ha. Ah.
Uh.
Tylko jak zbliżymy się do tej maszyny?
Oh. Uh. Ha ha. Woo.
Dzięki, Billy.
Yay!
Haha, głowa do góry. Później zjesz więcej ciasteczek.
Oh. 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 Mm. Eh, eh. Oh. Oh. Woo. Ha ha. Yay! Oh. Oh.
Wszystkiego najlepszego, Ben. Brawo, Tom. Uratowałeś urodziny.